Witamy w kolejnych wiadomościach samorządowych. W tym odcinku zabierzemy Państwa na jedną z imprez, która odbyła się w ostatnim czasie na terenie Cieplic Śląskich Zdroju. W jej trakcie świętowano 20 lat Jeleniej Góry w Unii Europejskiej.
Przez 2 dni świętujemy wejście Polski do Unii Europejskiej, gdzie wczoraj mieliśmy wspaniałe koncerty, koncerty związane z muzyką europejską, z muzyką, która była, jest i była i będzie na pewno, też mam nadzieję, bogatą w różnego rodzaju wydarzenia kulturalne. A dzisiaj jest debata na temat, jakie korzyści są dla Polski, jakie korzyści są dla Dolnego Śląska, jakie korzyści są dla Jeleniej Góry z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, z tego, że jesteśmy właśnie w rodzinie państw europejskich i że dzisiaj nie jesteśmy samotni.
Jak zostało to wspomniane, świętowanie podzielone zostało na 2 dni. Pierwszego w muszli koncertowej w Parku Zdrojowym rozbrzmiała muzyka bez granic, czyli najpopularniejsze europejskie utwory.
Jeśli prawdą jest, że muzyka łagodzi obyczaje, to dokładnie właśnie dzisiaj to zrobimy. Będziemy pokazywali, jak różnorodna może być Europa i jak zjednoczona w takim odczuwaniu muzyki. Myślę, że to jest absolutnie najpiękniejszy sposób za pomocą sztuki, kultury, no i muzyki, która jest mi najbliższą formą ekspresji, właśnie jednoczyć, pokazywać, że mamy bardzo dużo wspólnego, wrażliwość, muzykalność, chęć do zabawy. To wszystko to są bardzo ważne rzeczy.
To będzie fajnie, że między nami będziemy świętować 20 lat razem i to jest bardzo ważne.
Oczywiście, to jest najlepszy pomysł. Na wszystko zresztą.
Taki pomysł prezentacji europejskiego dorobku chyba widzom przypadł do gustu.
Uwielbiamy takie imprezy.
Super Sprawa, super muzyka.
Świetnie.
Przepiękne koncerty. Tutaj są w ogóle, jesteśmy tutaj trzeci rok i zawsze były przepiękne koncerty. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Cieszymy się, fajnie jest, przyjemnie będzie oglądać taki koncert.
Przy okazji koncertu, także myślę, że powinni być wszyscy zadowoleni.
Drugi dzień to już debata europejska, w której wzięli udział aktorka i reżyserka Małgorzata Potocka, posłanka Zofia Czernow, wirtuoz skrzypiec Wadim Brodzki, dziennikarz Bogusław Chrabota, senator Marcin Zawiła, prezydent Jerzy Łużniak i były już europoseł Jarosław Duda.
Ja jestem absolutnie prounijny. Uważam, że nie ma Polski bez Unii, nie ma Polski bez integracji. Integracja daje Polsce jak mało komu gigantyczną szansę. Natomiast trzeba w tym procesie uczestniczyć aktywnie, trzeba być w samym jądrze Unii. My jako duży naród i duże państwo mamy szansę wpływać na jej kierunek i róbmy to konsekwentnie. To jest to, co jest wyzwaniem najbliższych 10 lat.
Najczęściej mówimy o obwodnicach, drogach, akwaparku, o tych inwestycjach, ale ja przed tym spotkaniem dzisiaj tak sobie zadałem pytanie, a jak byśmy wyglądali, gdybyśmy nie byli w Unii? A ja pamiętam granicę, kto za każdą kosodrzewiną siedział wopista. No to są dziesiątki rzeczy. Chciałbym, żeby każdy, kto się zastanawia i marudzi, bo są powody do niezadowolenia, no umiał sobie odpowiedzieć, czy nie lepiej jednak być w Unii i pójść głosować.
W debacie brali udział nie tylko zaproszeni goście, ale i słuchacze.
Co sądzę? Powinniśmy być jak najdłużej w tej Unii. Ona nam dużo daje.
No właśnie wszystko, od dróg, przez oczyszczalnie ścieków. W każdym mieście widać działalność Unii Europejskiej, każde miasto wypiękniało.
No na pewno dała nam Unię celną przede wszystkim, że ja jako student ekonomii mogę powiedzieć, że bez ceł, bez tego mamy wspólny rynek, co jest bardzo ważne w nowoczesnej Europie. Mamy też przede wszystkim dla młodych ludzi, dla nas Europę bez granic. Możemy podróżować bez żadnego problemu, możemy używać zasięgu. To są takie rzeczy trywialne, bo oczywiście Unia nam dała dużo więcej.
Wszędzie są wady i z tymi wadami trzeba walczyć, ale w sposób kulturalny i wspólny.
Chcemy szczególnie pokazać, że jesteśmy już 20 lat w Unii Europejskiej. Jest ona dla nas ważna, bo my jesteśmy Polakami i Europejczykami.
Czujemy się bezpieczni. Czujemy się bezpiecznie ekonomicznie i czujemy się bezpieczni właśnie też ze względu na to, że w sytuacji takiej, kiedy cokolwiek by się miało zdarzyć, my nie jesteśmy samotni.
Aby nie przegapić kolejnych wydarzeń, zachęcamy Państwa do śledzenia informacji na stronie internetowej miasta i w mediach społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnych wiadomościach samorządowych.